Materiał powstał we współpracy z Black Monk Games, polskim wydawcą gry fabularnej Zew Cthulhu i bestiariusza mitów Cthulhu Malleus Monstrorum. Materiał fabularyzuje twórczość Howarda Phillipsa Lovecrafta i mity Cthulhu jako elementy świata rzeczywistego. Jeśli obce jest ci pojęcie imersji, nie jest to film dla ciebie. Ponoć, gdy za długo spogląda się w otchłań, to otchłań zaczyna spoglądać w ciebie. W mroku naszego świata i ukryciu czają się nieznane cienie, zaś za każdym mitem i legendą może stać wypaczona prawda. Najgorsze i największe zagrożenia otaczają nas z najdalszych głębin kosmosu i najmroczniejszych otchłani Ziemi. Niektórzy zaś ośmielają się zerkać w mrok po to, by inni nie musieli. Tym właśnie się zajmujemy. Posłuchajcie więc o zawartości kolejnych tajnych akt. Żyjemy w czasach, gdy ludzkość uznała się za władców Ziemi. Jednym podpisem zmieniamy biegi rzek, budujemy drogi, wycinając trasy wprost przez starożytne knieje i zanieczyszczamy wody, a wszystko to z bezpiecznych okowów betonowej dżungli, którą nazywamy domem. Wystarczy jednak wykonać o jeden krok za dużo, by zdać sobie sprawę z tego, że wyimaginowana wiara w naszą władzę jest jedynie mrzonką. Pośród głuszy prawa narzucone przez ludzkość są jedynie snem. Tutaj, pośród dzikich ostępów, władzę może dzierżyć kto inny.
To miał być miły weekend w drewnianej chatce pośród niczego. Pierwszym zwiastunem nadciągającej tragedii był obezwładniający mróz, jednak nie mieliśmy prawa spodziewać się tego, co się wydarzy. To był dopiero początek. Potem przybyła śnieżyca, zasypując sobą okoliczne drzewa i drogi, odcinając nam jedyną drogę ucieczki. Wraz z nadejściem nocy przez wszystkie szpary chaty poczęła wkradać się mgła, gęsta jak mleko, a wraz z nią, za oknem, na granicy lasu, zaczęliśmy dostrzegać parę błyszczących czerwienią oczu. W końcu pośród krzaków i gałęzi zauważyliśmy, że umiejscowione są one na wychudłym, potwornym, humanoidalnym ciele. Nie było to jednak najgorsze. Prawdziwy koszmar zaczął się wraz z momentem, gdy stwór podniósł ten przeszywający kościskowyt, zwiastujący śmierć. Pośród Indian żyjących na północy Ameryki, pośród mroźnych kniei i zamarzniętych gór zaistniała legenda o Wendigo, mrocznym, ludożernym duchu, który pojawia się pośród śnieżyc i burzy, łaknąc ludzkiego mięsa. Z niepokojem obserwujemy, że pochodzenie tego mitu może mieć o wiele bardziej makabryczne, jak i realistyczne korzenie. Według zebranych przez nas informacji, mit o duchu Wendigo swoje pochodzenie zawdzięczać może tak naprawdę jednej straszliwej istocie wędrującej po kole podbiegunowym, która rozdaje swoje przekleństwo, zmieniając kolejnych nieszczęśników na swoje podobieństwo, niczym pacjent zero. Istota ta znana jest pod wieloma imionami, tłumaczonymi jako wyjący Bóg, kroczący między gwiazdami, lodowaty ojciec, wielki kroczący powietrze lub po prostu wędrowiec. ITHAQUA, bo to imię jest najbardziej rozpowszechnione pomiędzy badaczami, jest tak naprawdę jednym z absolutnie przerażających wielkich przedwiecznych, co oznacza, iż jest starszy niż ludzkość oraz że został w jakiś sposób przypisany do lub uwięziony na naszej planecie. Wedle słabo udokumentowanych przesłanek, Ithaqua, jak i relikty jego kultu można spotkać wśród archeologicznych zdobyczy z całego świata, jednak raporty, które posiadamy, dosyć jasno pokazują, że spotkania z tym bytem odbywają się wyłącznie w granicach klimatu biegunowego i subpolarnego, jak Arktyka, Alaska, północ Syberii i Kanady oraz Grenlandia. Niewiadomym jest jednak, czy dzieje się tak ze względu na pewne uwarunkowania tej istoty do mrozu, czy stoją za tym jakieś inne czynniki. Pośród znawców tematu spekuluje się, że ITHAQUA jest w jakiś sposób uwięziony na tych terenach. ITHAQUę opisuje się zazwyczaj jako przerażającego, wychudzonego giganta, wręcz skórę narzuconą na szkielet o humanoidalnych kształtach. Skóra jest zazwyczaj określana jako szara lub jasno-niebieska, zaś wyróżniającą go cechą jest para jarzących się czerwonym blaskiem ogromnych ślepi, usytuowanych na ludzkiej wręcz, choć wykrzywionej w przerażającym grymasie twarzy.
Na głowie zaś posiadać ma długie, powiewające na wietrze strąki włosów. Zdarzało się jednak, że świadkowie tego samego incydentu opisywali tę istotę w zupełnie różny sposób, nadając jej czasem bardziej zwierzęce cechy, jak futro i poroże. W każdej z tych relacji jednak krok w krok za bestią podąża śnieżyca, której opad wraz z wszechobecną mgłą zaczyna tworzyć naokoło przedwiecznego dziwne wzory złożone ze śniegu, gradu i mgły. Niewiele jest wiadomo na temat tego przedwiecznego. Większość potencjalnych świadków kończyła jako jego ofiary, ponieważ znany jest ze swoich zdolności łowieckich, a najbardziej upodobać miał sobie ludzinę. Wedle raportów ITHAQUA ma przemierzać samotnie lodowe pustynie, jak również unosić się wraz z chmurami niosącymi śnieżycę. Jego cel jest zazwyczaj jeden – polowanie. ITHAQUA specjalizuje się w lokalizowaniu i pożeraniu osamotnionych podróżników lub małych grup odizolowanych przez mróz. Zdarzało się jednak również, że takie ofiary uniesione zostały z wiatrem w inne miejsce, nieprzytomne, nie pamiętając, co się wydarzyło. Tacy nieszczęśnicy często wykształcają w sobie hejmatofobię, czyli strach przed zimnem, i agorafobię, czyli strach przed dużymi otwartymi przestrzeniami, lecz również psychozę Wendigo, czyli manię pożywiania się ludzkim mięsem. W skrajnych przypadkach zaś ofiary naznaczone szczękami Ithaquy zmieniają się w sługi wędrowcy, tak zwane wietrzne furie. ITHAQUA chętnie rozprzestrzenia swoje przekleństwo, tworząc kolejnych popleczników. Jak w przypadku większości pytań zadawanych wobec motywacji oraz wobec prób zrozumienia wielkich przedwiecznych, tak i w tym przypadku wiemy bardzo mało. Z rosnącym strachem obserwujemy potwierdzenia teorii, jakoby Ithaqua kierowała dziwna żądza tworzenia potomstwa, tak poprzez pogryzienie niczym wściekłe zwierzę rozprzestrzeniające wściekliznę, jak również kopulując ze swoimi zdegenerowanymi sługami. Z takich bluźnierczych aktów ITHAQUA tworzyć ma szeregi swoich najwierniejszych sług, podobnych niczym dziecko do rodzica. Nieznana jest prawdziwa motywacja stojąca za tym zachowaniem. Pośród znawców jednak dosyć powszechnie pojawia się teoria, jakoby ITHAQUA w jakiś sposób cierpiał. Być może łaknie uwolnić się ze swoich śmiertelnych więzów lub odczuwa samotność. Być może w ten sposób zbiera on armię, która obejmie ostateczną władzę nad ziemią lub też zniewoli ludzi, kiedy gwiazdy ułożą się w odpowiedniej sekwencji i uwolnią go z jego kajdan. Być może jest to jedynie błędna spekulacja. Być może ITHAQUA pragnie zerwać swoje kajdany wyłącznie po to, by jak najszybciej opuścić tę planetę, jednak doświadczenie zebrane przez bytowanie z tymi istotami każe nam zakładać najgorsze.
ITHAQUA jest istotą bardzo wyraźnie połączoną z silnymi, niszczycielskimi żywiołami. Krok w krok za nim podąża mróz i mgła, sam zaś, jak jego imię, kroczący powietrze wskazuje, zdolny jest do przebywania ogromnych połaci przestrzeni z użyciem prądów powietrznych. Sam z siebie ma również posiadać zdolność manipulacji pogodą na swoją potrzebę. Na podstawie różnych niepokojących znalezisk wnioskuje się, że ITHAQUA pojawiał się już od pierwszych narodów, jednak często nie jako obiekt kultu, lecz jako boogeyman, przestroga. Nawet dzisiaj obserwuje się ofiary składane przez różne, odizolowane społeczności Alaski i Syberii, mające przekupić przedwiecznego i odwrócić jego wzrok. Nie zmienia to jednak faktu, że pośród ludów zamieszkujących te tereny istnieją małe ugrupowania przeklętych wyznawców wędrowcy. Osią takiego kultu zawsze jest rytualne posilanie się surowym mięsem, w tym, w najbardziej skrajnych przypadkach, ludzkim. Rytuałem przejścia w takiej społeczności ma być samotna wędrówka po lodowej pustyni. Mówi się, że najwierniejsi kultyści Ithaquy ruszają z nim na polowania odporni na mróz. Mówi się również, że pośród tych ludów odnajdywano również różne przeklęte artefakty poświęcone temu bóstwu, zawierające w sobie jego esencję. Dotykanie niewskazane. Pomimo prób sklasyfikowania i zrozumienia wielkich przedwiecznych, wielokrotnie logika okazuje się naszym wrogiem. Badania bowiem wskazują, że jedna z istot, która długo uważana była za odrębny byt, stanowi sobą jedynie jeden z przeklętych awatarów Ithaquy. Podczas gdy ITHAQUA znany jest głównie ze względu na archetypiczny dla niego mróz, tak zdarzają się odłamy kultu, które czczą go w formie tak zwanej kroczącej śmierci. Postaci lub twarzy objawiającej się w oku monstrualnej zawieruchy. Kult ten oprócz zwyczajowych już północy Ameryki i Syberii obserwuje się również na Islandii i Szetlandach. Tam też zdarza się spotkać różnego rodzaju religijne zwyczaje, mające ochronić przed wielką, przerażającą twarzą w centrum niszczycielskiej burzy, mającej jeden jedyny cel – zniszczenie. Zwiastun burz, bo również pod tą nazwą jest znana ta forma Ithaquy, jest personifikacją niszczycielskiej siły gwałtownego żywiołu, gotowego, by czynić wolę wielkich przedwiecznych. I to stosunkowo dobrze podsumowuje Ithaquę. Niepohamowany żywioł, ubrany w materialną postać. Nie należy lekceważyć Ithaquy. Oczywiście, na pierwszy rzut oka bardziej niepokojące mogą wydawać się mackowate stwory ukryte w głębinach, czy też najeźdźcy z kosmosu, lecz horror wywoływany przez emanację Ithaquy jest o wiele bardziej osobisty, intymny wręcz. Bo czy ktokolwiek z was poznał, czym jest obezwładniający mróz, łapiący w miejscu, gdzie inni ludzie cię nie usłyszą? Czy poczuliście, czym jest nieustępliwe zimno, gotowe, by wygonić ciepłą krew z twoich kończyn? Nie sądzę.
Mróz jest bezwzględny, gotowy, by wyczekać chwilę i złapać cię w swoje szpony, kiedy będziesz zbyt osłabiony, by móc zrobić cokolwiek. I dopiero wtedy rozpoczyna się prawdziwe polowanie, kiedy granice zostają bardzo wyraźnie postawione i nie ma wątpliwości, kto jest ofiarą, a kto jest drapieżcą.
I to by było tyle na dzisiaj. Nie da się ukryć, że postać Ithaquy bardzo mocno sięga do swoich folklorystycznych korzeni w postaci mitu o Wendigo, jednakże wypaczając go na swój lovecraftiański sposób.
Pomimo tego, iż ten wielki przedwieczny na stałe wpisał się do kanonu mitów Cthulhu, tak warto wspomnieć, że jego twórcą wcale nie jest Lovecraft, lecz jego następca, August Derleth. Derleth w swojej twórczości ma między innymi takie teksty jak To, co kroczyło wiatrem z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego oraz ITHAQUA z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Opowiadania te ukształtowały koncept Wendigo w mitach Cthulhu, sam Derleth zaś miał być zainspirowany Algernonem Blackwoodem, a dokładnie jego opowiadaniem właśnie o tytule Wendigo.
A jeśli dalej mało wam wszelkiego rodzaju wielkich przedwiecznych czy mackowatych stworów, to nie może się lepiej składać, ponieważ dopiero co nakładem wydawnictwa Black Monk Games wydany został Malleus Monstrorum, czyli bestiariusz mitów Cthulhu.
Starożytne sekrety, tajemna wiedza i dziesiątki faktów dotyczących obcych i nieziemskich okropności z mitów Cthulhu. Kawalkada potworów i boskich, obcych inteligencji wykraczających poza ludzkie pojmowanie. Ponad dwieście pięćdziesiąt wpisów, które zainspirują niezliczoną ilość przygód. Ta dwuczęściowa kolekcja pełna jest pomysłów, koncepcji i spostrzeżeń, które pozwolą ci zbadać dogłębnie mity Cthulhu podczas scenariuszy i kampanii.
Absolutnie genialna pozycja dla takich fanatyków mitów Cthulhu jak ja czy wy. Hej, dotrwaliście przecież do końca tego materiału. Moi drodzy, zostawiam was z pytaniem, jaka była najciekawsza przygoda R P G osadzona w mroźnym settingu? Widzimy się w sekcji komentarzy. Ja się żegnam, ale przypominam, że wszelkiego rodzaju komentarze, udostępnienia, łapki w górę czy też inne pomagają walczyć z bezlitosnym algorytmem YouTube'a. Cześć!